Partnerzy portalu to Diadom Okna i Drzwi oraz F K Foam Koło, materace, łóżka, stelaże.
Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie. Rozmawiam z radnym Tomaszem Adrasem, który w Prawie i Sprawiedliwości jest ekspertem od finansów, od spraw finansowych. Panie radny, Sejmik udzielił wotum zaufania dla zarządu. W dyskusji raporcie o stanie województwa zgłaszaliście jednakże bardzo dużo zastrzeżeń. Co pana zdaniem było największym grzechem tego zarządu?
Wykonanie budżetu za zeszły rok jest wyjątkowo, wyjątkowo słabe i to nie pamiętam z całego swojego doświadczenia, z całego swojego doświadczenia samorządowego, nie pamiętam takiego budżetu, gdzie widzielibyśmy przykładowo wydatki majątkowe zrealizowane na poziomie siedemdziesięciu dwóch procent. W takich działach jak kultura, oświata, gospodarka nieruchomościami mamy wydatki realizowane na poziomie sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, osiemdziesięciu procent, a to składa się na wiele milionów złotych niezrealizowanych, niewydanych. Mamy około dwustu milionów złotych i to właśnie w wydatkach majątkowych, czyli inwestycjach prorozwojowych generalnie rzecz biorąc, które nie zostały wydane. Do tego oczywiście można dodać wiele zarzutów natury politycznej za słabe staranie się o interesy województwa, takie porażki jak porażka w sprawie dróg ekspresowych na Podlasiu. Czy to, co słyszymy ze strony rządu, czerwone światło dla regionalnego portu lotniczego, to też obciąża zarząd województwa. Ale nawet jak spojrzymy na liczby, to co się ocenia tak już ściśle merytorycznie w kwestii absolutorium, naprawdę wygląda to bardzo słabo, bo to co to są te niezrealizowane inwestycje? To są pieniądze, które nie trafiły do podlaskiej gospodarki i które sprawiają, że jeżeli inwestycja przesunie się o rok, o dwa albo w ogóle spada, no to wtedy i podlaski przedsiębiorca nie zarobi, ale też zabraknie drogi, zabraknie inwestycji w szpitalu, zabraknie inwestycji w instytucji kultury. To są wszystko rzeczy, na którym, na których traci nasze województwo.
I to pana zdaniem jest dyskwalifikujące, bo przewodniczący Cezary Cieślukowski mówił, to dobrze, że nie są, nie zadłużamy się, nie idziemy w deficyt, województwo ma mniejsze długi.
Dla ekonomisty to jest taka sprawa bardzo ciekawa i zabawna, bo słyszymy argumenty, ha, mamy nadwyżkę budżetową, ale z czego wynosi ta osiemnastomilionowa nadwyżka? Z niezrealizowania planów. My zaplanowaliśmy szereg działań jako województwo, mówię my oczywiście symbolicznie, ale my jako województwo, bo to są pieniądze całego naszego społeczeństwa, naszego regionu. I nagle się okazało, że z tych zaplanowanych wydatków, umownie powiedzmy jedną czwartą, jedną trzecią, czy tam jedną szóstą nie zrealizowaliśmy. No ale to znaczy, że cofamy się w rozwoju, zatrzymujemy się, nie robimy tego, czego oczekują mieszkańcy, bo to znaczy, że nie będzie drogi, nie będzie termomodernizacji, nie będzie inwestycji w szpitalu czy w szkole, nie będzie wsparcia dla przedsiębiorców. Słynny przykład Breast Cancer Unit, tam gdzie cały czas czekamy na pieniądze z rządu na inwestycje w, w, w szpital onkologiczny.
To obciąża aktualny zarząd województwa.
Sytuacja była tyle ciekawa, że w przypadku wotum, właściwie dyskusji nad stanem, w raporcie o stanie województwa bardzo krytycznie wypowiedział się przedstawiciel Konfederacji, po czym przedstawiciel Konfederacji w sejmiku zagłosował za. Może pan to jakoś skomentować?
Radny Stanisław Derehajło zagłosował za, czyli zagłosował razem z radnymi no, popierającymi zarząd, no, ale to niech, niech sam się tłumaczy. Faktycznie obecni na sali przedstawiciele Konfederacji jednoznacznie odpowiadali się krytycznie, krytycznie wobec działań zarządu województwa, wobec Platformy, P S L u i, i, i Trzeciej Drogi.
Panie radny, mam takie ciekawe pytanie, bo miałem dysonans poznawczy dzisiaj. Słuchałem wystąpienia podczas raportu o stanie województwa. Przedstawiciele Konfederacji byli strasznie krytyczni. Pan jednakże zagłosował za. Dlaczego?
A mojego wystąpienia słuchałeś, czy nie?
Słuchałem.
No dobrze. Ja w tym wystąpieniu odniosłem się do raportu. Nie oceniałem tego, co się dzieje teraz, a w większości dyskusji, dyskusja opierała się na tym, co było mówione teraz. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok to jest przede wszystkim działalność poprzedniego zarządu województwa, w którym ja też brałem udział przez jakiś czas. I nie ulegając populizmowi czy grze politycznej, jaką rozpoczęło Prawo i Sprawiedliwość, to ja po prostu oceniałem, to jest zwróciłem uwagę, jakie są zagrożenia, jakie są szanse dzięki tym działaniom, które były podejmowane. I tak też zagłosowałem w takiej ocenie.
A co pana zdaniem było takim największym...
Ja już w wypowiedzi powiedziałem.
Wal, ale chodzi mi o wskazanie jednego punktu, no bo wypowiedź była bardzo długa, wymienił pan tam szereg punktów, ale ciekawi mnie, co w pana opinii było decydujące.
Ale właśnie przed chwilą też kwestia inwestycji, które tutaj były wyczytywane i w tej chwili trwa dyskusja na sejmiku o e, udzieleniu absolutorium, kwestia inwestycji drogowych, kwestia pomimo tego, że mamy zamkniętą granicę, to przedsiębiorcy robią wszystko, żeby jednak nie dać się stłamsić i to przedsiębiorcy. A jest to możliwe dzięki temu, że się umożliwiło wiele rzeczy do działania i to też przeważyło na temat mojej decyzji.
A jeżeli chodzi o kwestię absolutorium, chodzi o wykonanie budżetu, pan również będzie jest, podchodzi do tego tak pozytywnie?
E, na razie słucham debaty.
Partnerzy portalu to Diadom Okna i Drzwi oraz F K Foam Koło, materace, łóżka, stelaże.